Krzysiu, jakie masz wrażenia?
Ale no fajnie jest. I będzie jeszcze lepiej. To się kameruje. Panowie, jesteśmy na PGA 2024. Pierwszy dzień. Jakie są nasze oczekiwania odnośnie targów?
To ja może przekażę głos koledze.
Spotykamy się w tych jakże romantycznych okolicznościach przyrody, żeby, no nie wiem, zobaczyć, z czym się to będzie jadło. Jak na razie szału nie ma. Widzę ciągnik, widzę całkiem sporą rzeszę cosplayerów. Może być ciekawie, zabierz mnie to sprzed twarzy, bo przecież...
Tak ogólnie to Adam ma tutaj mikrofon, ale na razie korzystamy z tego naszego fantastycznego mikrofonu.
Tak.
Ja zaprezentuję. Tak, to jest taki custom trochę. Dorian, w jaką grę chcesz zagrać?
W Gothica oczywiście, ale jak będzie kolejka...
Dobra, koniec, koniec. W drewno się tutaj nie gra.
Nie, ale serio, jak będzie kolejka na 6 godzin, to podziękuję, pójdę na strefę indie i tam podejrzewam, że będę się lepiej bawił. Więc
Dokładnie, jak wczoraj zobaczyliśmy kolejkę, to była naprawdę długa, a jak dobrze pamiętam, to wczoraj
Dzień dla prasy.
dzień dla prasy i mimo tego była bardzo długa ta kolejka, nie?
Planujemy spotkać się z, powiedzmy, że bracią podcastową po raz kolejny. Na pewno obejdziemy dookoła wszystkie stoiska, zobaczymy, z czym się to je. I zabierz mi to sprzed twarzy.
Adam, czy widziałeś dużo ludzi ubranych w cosplaye z Helldivers?
Było ich całkiem sporo. Przeginasz, Krzysiu, przeginasz. Krzysiek, czy ty naprawdę oczekujesz, że ludzie będą rozumieli historię tego swetra?
Ani trochę. My w sumie tutaj jesteśmy po to, żeby się spotkać, napić się kawy. 14 zł, więc wiecie, nie jakaś tam parzona. No, podstawić. <laughs> Hatfu, kurwa. Ludzie myślą, że ja naprawdę jestem chyba Grucha, a przecież Grucha nie żyje. No co, aktor jeszcze żyje?
No.
Tak? Przepraszam, to się wytnie.
Zbrojewicz żyje, nic nie jest. Co ty? Żyje.
Słuchajcie, no na PGA 2024 po raz pierwszy jest Retrosfera. Ponad 100 stanowisk. Gdzie mi na Gruchę patrzysz, no? <laughs> Jest ponad 100 stanowisk retro, pójdziemy do Andrzeja, będziemy z nim gadać, zobaczymy, co nam ciekawego powie. Ja mam na pewno jedno pytanie, jaki najstarszy sprzęt ze sobą przywiózł dzisiaj na PGA? I tego się dowiemy na pewno.
Ja bym kurwa dopchnął to czymś, wiesz? Tego nie kręć. To nie jest dobry pomysł.
Życzę na gorąco. Tak. No dobra, to biorę wszystko. Najnowszy CD Action, retro i najnowsze i karciochą poproszę. Wiedziałem, co mówię, nie?
Nie no, nie chciałem tak brzydko, ale... O, lepiej. Jakby dało radę by
Najwyżej kupisz drugą, sobie przepiszesz.
Tak, własnoręcznie najlepiej. Czyli może być, tak? Oczywiście. Gdzie ten siwy jest? To jest terasoru, a tu jest zajęte, więc...
Całość jest na dosyć wczesnym etapie, natomiast celujemy w właśnie takiego survival city buildera, gdzie stawiamy nacisk na budowanie miasta wzwyż, w budynku. Czyli każdy z pięter będzie się fokusować na potrzebach, takich jak na przykład produkcja surowców, potrzeby mieszkańców i z każdym piętrem będziemy mieli do czynienia z mniejszą ilością przestrzeni, ale z bardziej wyspecjalizowanymi budynkami. I pomysł jest taki, by przede wszystkim przetrwać, czyli z założenia nie budujemy gigantycznej, pięknej metropolii, a raczej ograniczone surowce, trudne decyzje. Taką inspiracją jest, można by powiedzieć, sam Frostpunk czy Ixion, jeżeli chodzi o tytuły.
Powiedziałeś, że to jest coś na zasadzie, że budujemy w górę. Ja znam przynajmniej dwa seriale, gdzie są oparte na tym, że coś jest zbudowane w dół, tak jak na przykład Silos, albo był kiedyś taki chyba film, Platforma, gdzie rzeczywiście każdy kolejny poziom zawierał co innego. Czy jakaś była inspiracja tym, czy raczej nie?
Tutaj raczej nie. Akurat to był taki pomysł, żeby Troszeczkę inaczej podejść do samego city buildera i ograniczyć tą przestrzeń z założenia, ale nie, tutaj te tytuły, na tyle ile wiem, nie były inspiracją.
Jedną rzecz, która mi się bardzo mocno rzuciła w oczy. Ja nie wiem, kto odpowiadał u was za nazywanie postaci, ale błagam, zróbcie z tego DZ, bo chodzący mem. Za co złapała?
Ale może to właśnie o to chodzi, Adam, żeby...
Ale no to oni wiedzą lepiej, Krzysiek, no ja nie będę ten.
Na chwilę obecną możemy sobie popchnąć troszeczkę tą fabułę do przodu. Tak sugeruję sobie trzymać się właśnie samego questa, wybudować kilka budynków. Tak jak mówię, wszystko jest na dosyć wczesnym etapie, więc niektóre rzeczy, nie powiem wprost, jeszcze nie są dokończone, są w trakcie developmentu. Jesteśmy mniejszym teamem, więc no wiadomo.
Ile osób w teamie zajmuje się tym?
Tak aktywnie mamy 4, a 11 łącznie, natomiast dużo osób nam się teraz ostatnio pojawiło. Ja na przykład odpowiadam za głównie warstwę graficzną. Jestem jedną z osób, która projektuje asety, ale tak naprawdę no, nie mam tutaj wsparcia w tym temacie, więc większość 3D, jaka jest na ekranie, przeszła przez moje ręce. Natomiast w zależności od tego, o jakiej warstwie mówimy, no to będą dwie, trzy osoby do danej rzeczy. Często uzupełniamy się tutaj.
Ale można na wishlistę już dodać na Steamie.
Tak, jak najbardziej.
Macie jakieś już przypuszczenia, kiedy to się może pojawić, albo ewentualnie jakiś early access?
Tutaj pytanie jest nie do mnie. <laughs> Ja akurat jeszcze nie wiem.
Okej, to może do Adama.
To jest podobne do innych uniwersów, ale jednocześnie na tyle odmienne. Czy tutaj, no a propos tej inspiracji, o której była wcześniej mowa, skąd się to wzięło, że to wygląda tak fajnie? Przeszło przez twoje ręce w warstwie 3D, co nie? Ale kto to wymyślał?
Tak,
Czy to był jakiś grupowy effort?
tutaj troszeczkę grupowy effort. Nasz główny koncept artysta Kacper jest odpowiedzialny akurat za sam styl, ale chcieliśmy pocelować taką mniejszą sztampę, nie takie czyste sci-fi, tylko dodać troszeczkę brutalizmu, takiej inspiracji.
Mhm. No właśnie, to widać, że to jest takie zimne wszystko, nie?
Tak, jest inne i na tym nam zależało, żeby po prostu mieć coś, co ani nie jest, nie wiem, osadzone w jakimś steampunku, ani też nie jest cyberpunkowe.
Jesteśmy na PGA 2024 na Retrosferze. Mamy ze sobą Andrzeja Muzyczuka. Ja mam jedno zasadnicze pytanie, bo my w tym wstępie, który nagraliśmy na samym początku PGA, ja zadałem takie pytanie, jaki jest najstarszy sprzęt, który tutaj przywiozłeś?
Pong z Nintendo. To jest akurat Pong oryginalny z 70 bodajże 7 roku, japońska wersja i jeszcze Pong w wersji niemieckiej, chyba firmy Binatone, też 77 rok.
A z drugiej strony najmłodszy sprzęt, jaki mamy.
Najmłodszy Nintendo Switch. Jest dostępny, bo na nim będzie się turniej właśnie w Co będzie turniej? W Pacmana.
Turniej w Pacmana.
Więc najświeższy, najświeższy, najświeższy.
Najświeższy, a ma 8 lat, więc wiesz.
No tak.
No tak, no ale no wcześniej.
Prawie retro.
No ewentualnie mój laptop w plecaku, ale to już się nie liczy do grania, nie?
Nie, no tego nie bierzemy pod uwagę.
To nie bierzemy, tak jest. Więc de facto najnowszym jest, najnowszym tak, czyli najmłodszym jest Switch, ale oczywiście retro gierki na nim są, no bo jak inaczej ma być? Tak jest właśnie.
Ile stanowisk jest ogólnie teraz?
Ponad setka, chyba 108 w tej chwili, jak naliczyliśmy, ale nie jestem tego pewny, bo niektóre sprzęty się niestety psują i są wymieniane na inne, więc plus minus ponad setka na pewno jest. Albo 108, albo 110 w tej chwili.
I rozumiem, że od 8 rano masz obłożenie takie jak teraz jest pełno.
Tak. Tak, od chwili, kiedy już można było tutaj wchodzić, to już się cała sala zapełniła.
No, serce się raduje, jak jednak widać, że duch retro nie ginie w narodzie.
Czyli mówiłeś po ostatniej retrosferze, że było chyba blisko 4000 osób.
Tak jest, tak.
I czy teraz możecie powiedzieć, że na retrosferze było około 60 tysięcy, jeżeli dzisiejszy dzień podliczymy pod koniec?
Oj, jak najbardziej tak, możemy tak powiedzieć, możemy się podczepić pod ogół i tak, 60 tysięcy ludzi, z tego co wiem, tyle zakładali organizatorzy i wydaje mi się, bo co chwilę widzę nowe twarze, więc jest szansa na to, więc cudownie.
Wychodzi na to, że to najlepsza wersja retrosfery, która jest na wyjeździe.
Z wyjazdowych jest największa i muszę wam powiedzieć, że jestem dumny z całego naszego teamu, że podołaliśmy i się udało, bo to było wyzwanie logistyczne naprawdę trudne dla nas. Pierwsze wyzwanie.
A pamiętajmy, że wasz zespół nie jest aż tak liczny.
No słuchajcie, no kilka osób jest tak naprawdę, do 10 osób w naszym teamie, więc naprawdę tutaj się nam udało to zrobić świetnie. Mariuszek, który zresztą obok jest tutaj, no dawał radę, wszyscy dawaliśmy radę, no i jest tak jak jest, czyli wszystko jest fajnie, po prostu dobrze działa.
Ja mam ostatnie pytanie. Czy ty rozumiesz historię tego sweterka?
Nie, ale chciałbym się go dowiedzieć później.
To poza kamerą ci powiem, poza kamerą. Adam, jak to Mario?
Niezłe, niezłe, nie powiem, ale tej wersji nie grałem wcześniej.
A spróbuj w drugą stronę.
Da się, psia krew, co oni narobili.
Kur, da się.
Jesteśmy na stanowisku retrosfery naszych bardzo dobrych przyjaciół z brzegu i jak można się było spodziewać, na Macu gry jak zwykle nie działają. Moje własne osobiste zboczenie, tryb fabularny. O co chodzi, z czym się to je, bo specjalnie nie zaglądaliśmy.
Okej. I bardzo, bardzo fajnie, że pan o to zapytał, bo akurat fabuła jest dla mnie tutaj istotnym elementem, aczkolwiek jest to gra, wiadomo, auto-shooter, roguelike, więc opowiadanie historii jest bardziej poprzez otoczenie. Idea jest taka, że są cztery akty gry. Każdy akt jest podzielony na 15 leveli i każdy level jest w innej lokacji. I my poprzez fabułę przechodzimy przez kolejne levele i dochodzimy do bossa w 15 levelu. I kiedy go uciukamy i się wszystko uda, to odblokowujemy kolejny budynek naszej katedry.
Czyli nie ma ścian tekstu typowych dla...
Nie ma ścian tekstu, aczkolwiek
Wszystko się dzieje i widzimy, skąd się wzięło i po co, tak?
tak, ale jeżeli ktoś lubi czytać ścianę tekstu, to oczywiście to dajemy taką opcję.
No. Da się zrobić.
Przed każdą misją jest zakładka quest, jest mapa, gdzie idziemy, jaki jest nasz cel, po co my to robimy. I jest może nie ściana, ale taki tekścik.
Wygląda to no, z jednej strony znajomo, z drugiej strony bardzo innowacyjnie, więc się tak zastanawiam, co było inspiracją dla postaci nawet, czy dla całego środowiska, które się tam pojawiło.
Tak, no ja myślę, że to uderza właśnie dużo, tak jak zresztą szczególnie do mnie, ale uderza to dużo ludzi, jak chodzi o taką wibrację gier futurystyczno-średniowiecznych. I tutaj nawiązuję do Warhammera 40K, gdzie mamy jednak te miecze, topory, młoty, ale z drugiej strony mamy te futurystyczne bronie, tak?
Mhm. Mhm. Trochę technologii widać, nie? No, no, no.
Główny bohater jest takim templariuszem, który należy do jakby zakonu templariuszy, który jakby istnieje od prawie 1000 lat. Gra się dzieje w przyszłości, ale dosyć niedalekiej przyszłości, kiedy świat jest właśnie w momencie, kiedy zaczęła się apokalipsa. I my przemierzamy przez ten zniszczony świat, wiemy, gdzie to się zaczęło, próbujemy dotrzeć do właśnie katedry. W tej katedrze, i to trochę nawiązanie do właśnie Diablo 1, jak chodzi o inspiracje fabularne, my wchodzimy coraz głębiej.
Mhm. Mhm.
Katakumby, jaskinie, no i potem oczywiście klasycznie, a to już właśnie inspiracja z Dooma, wchodzimy do piekła. W tej grze leci cały czas metalowa muza. Nie każdemu może się spodobać?
Jeżeli w menu jest możliwość wyciszenia muzyki, ktoś sobie odpali gdzieś tam z tyłu Spotify'a, nie wiem, Disco Polo.
Tak.
Ja nie wiem, dlaczego miałby to zrobić, ale są zboczeńcy, no co zrobić, nie?
Oczywiście. Możesz grać ją lewą ręką tylko wsadem, w drugiej ręce możesz trzymać ulubiony napój i się świetnie bawić. Albo grać na padzie, na padzie bardzo fajnie się gra. Nie jest to do końca taka gra dla hardkorowych graczy, aczkolwiek po tych czterech aktach fabuły mamy akt endgame'u. I ten endgame to jest levele, kiedy mamy... Trochę gra zmienia swój sposób grania, mam więcej losowości.
Muszą być odniesienia do asasynów, których pokonali dawno temu. Błagam, powiedzcie, że coś będzie. Jakieś smaczki, jakieś cokolwiek.
Myślę, że coś się znajdzie, sam jego ubiór trochę wskazuje i ewidentnie widać tą... No widać trochę tego asasyna, nie? No tutaj nie da się ukryć, aczkolwiek pytanie, kto był pierwszy, nie?
No, tak właśnie.
Więc raczej to jednak chodzi tutaj o zakon templariuszy.
To jest jedyny chyba przykład, w którym self-insert autorów jest bardzo mile widziany. <laughs>
Tak. Tak, ja robię grę, którą ja będę lubił grać i tak jak mamy bardzo dużo jednak wysyp gier typu survival jest kolosalny i nie da się ukryć, że jakby gdzieś u podnóżach jest jednak ten element. To jednak ja robię grę, której mi brakuje wielu rzeczy, których w tych grach nie ma po prostu. Typu fajnej fabuły, coś, co cię przyciągnie. Tutaj mamy system gore, bardziej jednak takie dla dorosłego widza, to nie jest cukierkowe, nie?
Jak duży jest zespół, który robi tę grę?
I to jest dobre pytanie, bo to jest solo projekt. Ja to robię sam.
To jest wszystko sam.
Tak, tutaj nie ma kupnych assetów za bardzo, gdzieś tam w otoczeniu rzeczy, które są powtarzalne, ale postacie, animacje, wrogowie, bossowie, to wszystko jest zrobione przeze mnie.
Premiera przewidziana na przyszły rok. Coś bliżej, ewentualnie na jakie platformy się pojawi, poza oczywiście Steamem, więc z automatu podejrzewam, że na Steam Decka też będzie.
Steam Decka już teraz działa, mogę dać pograć. Także tutaj już tu śmiga sobie na Steam Decku w 60 FPS-ach.
Ale ja przyznam, że to jest chyba idealna gra pod Steam Decka.
To prawda, ja tu sobie siedzę, jak nikt nie przychodzi, sobie siedzę i po prostu gram. To działa teraz na bardzo kiepskim laptopie, a to jest dosyć duży monitor, więc nie jest źle z tą optymalizacją.
Jak na kiepskim laptopie, czyli Adam, w pracy też można pograć.
Dokładnie tak.
Dokładnie tak. Premiera będzie maj, czerwiec, Early Access. Ja trochę potrzebuję tego feedbacku, ja potrzebuję tą grę dostosować do tego, co ludzie oczekują. I ja jako solo development nigdy do końca nie znam wszystkich odpowiedzi, więc dlatego Early Access jest dla mnie idealne. Domyślnie wychodzi Steam i Steam Deck, pewnie Epic Games, czyli w sumie PC. Chwilę po premierze, a to będzie prawdopodobnie grudzień, listopad. Planuję, żeby to był Switch i Xbox.
Czyli Dorian niestety nie zagrasz.
Ale to nie jest powiedziane, że nie.
No, to mam Switcha! <laughs>
Spotkaliśmy Rafała, starego gracza. Rafał, jak wrażenia?
Pozytywne, chociaż w zeszłym roku było fajnie, mi się wydaje, z mojego punktu widzenia, ale nie ma Xboxa, to mówiłem już u siebie, bo chodzę, nagrywam, powtarzam jak mantrę i to robiło robotę, bo oni mieli wielką halę. W tym roku za mało rzeczy, no bo jest Gothic, Kingdom Come, nie moje tematy, jak wiecie. No Nintendo i tak dalej, ale jest retro, jest super tutaj u Andrzeja i ekipy. Ale generalnie fajnie, no święto gamingu, wiesz, warto być, tak? Przynajmniej raz do roku.
Dokładnie. A czy widziałeś jakieś fajne cosplaye?
Szczerze nie przyglądałem się jeszcze, ale jest dużo cosplayerów, tak, no.
Tak. Nasza przypinka. Nasza przypinka.
Dzięki i w ogóle fajnie było się zobaczyć, lecimy dalej. Cześć!
Lecimy.
Taką przebitkę do naszego reportażu. Pozwolicie, że jedno pytanko, tylko ile stoicie w kolejce? I tyle. Tylko pół godziny? Dobra. Panowie, tylko jedno pytanko. Ile stoicie w kolejce?
Z około pół godziny.
Dobra, dzięki. Pół godziny trochę krótko jak na tę ilość ludzi, która stoi w kolejce, ale zobaczymy. Ciekawy jestem z tych wszystkich stanowisk, ile czasu mają nagranie. Spróbujemy się później dowiedzieć.
Jedno pytanko, jeżeli pozwolicie. Pytanie, jak długo stoicie w kolejce i czy uważacie, że warto?
Jeszcze nie wiem, stoimy już godzinę 30 jakoś, ale jesteśmy fanami Gothica od zawsze, że tak powiem, także myślę, że warto będzie w to zagrać.
Dzięki wielkie. Godzina 30 to już trochę gorszy wynik, ale fani Gothica są gotowi chyba na wszystko. Czyli wychodzi na to, że Kingdom Come Deliverance 2 i Gothic 1-0. Jeżeli chcemy uwieść piękną kobietę, wypadałoby mieć odpowiedni ku temu pojazd. Mówią, że wielkość pojazdu ma znaczenie, jeżeli chodzi o uwodzenie. No ja w tym roku planuję kupić to. Myślę, że dam radę. Unknown Nine Awakening. Już dostępne. Tylko po co? Kolejny wysryw Sweet Baby Inc. Pachnie Tomb Raiderem, pachnie wszystkim. Moczem trochę też. Tylko tej biednej Ani Szalotry szkoda. Piękna Yennefer z Wiedźmina okazuje się być zbrzydzonym babochłopem, który kopie ludzi w nieudanej grze. Podobno niektóre źródła donoszą, że sprzedaż wynosi zero. Dzień dobry, ja tylko chwileczkę poprzeszkadzam w grze. Czy rozumiem, że to jest przesunięcie miłości z Dragon Balla ze starych lat na młodsze pokolenie?
Mam taką nadzieję. Może niech się wypowiedzą, ale chyba lubicie Dragon Balla, co?
Ja bardzo lubię.
Oglądaliście już Dajmę, czy jeszcze nie?
Ja jeszcze nie, nie miałem przyjemności.
Ja dwa odcinki. Dwa odcinki.
Jak wrażenia?
Bardzo fajne.
Podobało się?
Tak.
Cześć. Chciałem się zapytać, jak wrażenia z nowego Dragon Balla?
10 na 10, bardzo fajna gra. Grałem w poprzednią część 17 lat temu i bardzo mi się podoba, w jaką stronę poszli też.
Czyli taki Tenkaichi, ale w odnowionej wersji na współczesne czasy.
Tak, dokładnie tak. Brakuje kilka trybów, na przykład w Tenkaichi 3 był tryb, ja to mówiłem setka, że było jedna postać i 100 różnych postaci do pokonania i trzeba było jedną postacią pokonać wszystkie 100 i było to bardzo trudne.
Okej. A masz prywatnie już swoją kopię?
Tak, mam.
Na jaką platformę?
Na Steamie, na komputer.
Chcieliśmy spytać, jak wrażenia z gry.
Bardzo przyjemne, nie powiem, bardzo przyjemna łamigłówka logiczna.
W tym momencie, a i niestety błąd popełniłem, dobra.
To dlatego, że zagadaliśmy, przepraszamy, ale myślę, że następne podejście będzie fajne.
To z pewnością. Ale polecam jak najbardziej. Można już dodać sobie do Steam, do wishlisty na Steamie, można śledzić na Facebooku. Jestem bardzo zachęcony, jak najbardziej.
Zobaczymy, bo widziałem tablet, myślałem, że się da Glovo zamówić, ale widzę, że to fajniejsze rzeczy się dzieją.
Nasza gra Clockwork Rabbit jest robiona przez zespół 5 osób, ale też jakby nie na pełen etat, tylko na zasadzie takiej trochę pracy po godzinach, czyli pracujemy dla innych firm i jednocześnie mamy swój dodatkowy projekt po godzinach. Jest dwóch programistów, dwie osoby odpowiedzialne za grafikę, jedna osoba za audio.
Planowane inne platformy, wszystko, bo jeszcze nie zajrzałem tam do tego, na co to wyjdzie w ogóle.
Tak. Więc teraz tak, mamy demo dostępne na Steamie w tym momencie.
Mhm.
W demie na Steamie są dwa pierwsze światy. W zależności jak to gra, jest takie od 15 do 30-40 minut rozgrywki i wbudowany edytor, dzięki czemu można robić nowe mapy i udostępniać je innym graczom i gracze mogą ściągać też mapy, jeżeli ktoś inny je udostępni.
Jak długa przewidywana jest kampania?
Takie półtorej godziny do dwóch, trzech. Tryb fabularny też właśnie ma przy okazji wbudowaną historię. Jest ona przedstawiona w taki sposób, że jest to jednocześnie gra logiczna, ale jest też grą typu Hidden Object Puzzle Adventure i możemy wyszukiwać fragmenty historii na mapie, które później składają się w historyjkę króliczków, które właśnie zamieszkują ten świat nakręcanych królików.
Czyli po prostu nie ma ściany tekstu, tylko jest opowiadanie przez odkrywanie.
Tak. Wszystko jest przez odkrywanie, bez żadnych dialogów, tylko właśnie tak bardziej wizualnie komiksowo.
Fantastyczny pomysł.
Mamy w każdy dział to zupełnie inny króliczek, przechodzimy przez linię produkcyjną, farbiarnię, szwalnię, odwiedzamy stołówkę, magazyn, więc to też nie są takie oczywiste światy, jak na przykład pustynia, level lawowy.
No, ale skąd inspiracja w ogóle na fabrykę tekstylną?
Generalnie jesteśmy z Łodzi.
No Łódź, no rozumiem, no.
Łódź trochę tym stoi, więc powiedzmy, że jest to takie nawiązanie do naszej kolebki, z której jesteśmy i z której jest większość osób z naszego zespołu. Wszyscy jakby jesteśmy w Łodzi. Grafika też jest mało typowa, bo jest to nawiązanie do twórczości Alfonsa Muchy.
Mhm.
Trochę też art deco, secesji, to tak zmiksowane właśnie z takimi króliczkami rodem z Alicji z Krainy Czarów. Tematyka gry jest powiązana między innymi z cofaniem czasu i manipulacją, tworzeniem robotów, nakręcanych trybików, zegarków i gdzieś to się ładnie ze sobą łączy.
Kolejny tytuł, jaki chcemy Wam przedstawić, to Pub Champs. Z nami jest Weronika, która jest głównym grafikiem tego projektu.
Weronika.
Skąd inspiracja, żeby no, psiaki kopały piłkę, to przede wszystkim?
PubChamps zaczął jako niewielki prototyp, który powstał już lata temu i postanowiliśmy go przywrócić do życia, nadać mu świeżości i w końcu stworzyć z niego pełnoprawną grę.
Jak duży zespół pracuje nad tym tytułem?
Mamy w sumie 6 osób, 2 właścicieli i 4 pracowników i razem tworzymy ten tytuł.
Grafika ok, muzyka ok, wiemy, że jest na Steamie.
Muzyk
Na jakie inne platformy jeszcze wyjdzie?
będzie głównie na Steamie, będzie na platformach mobilnych, iOS, Android. Chcemy również zrobić port na Switcha.
Musimy uciekać przed słońcem, na którym nadal te wybuchy mają miejsce.
Musimy dbać o resurse, które pozwalają nam dalej utrzymywać kondycję statku. Musimy dbać o morale naszego zespołu, odkrywać różne inne nacje. Gierka jest przesunięta troszkę w przyszłość, gdzie ludzkość powoli zaczyna kolonizować to, co się dzieje i każdy chce odciąć swój kawałek tortu.
Iloma zasobami żonglujemy, pomijając personel, bo widzę 14 na górze.
Tak, jak widzimy to wszystko u góry, wszystko ma jakieś swoje funkcjonalności.
I teraz pytanie, jak bardzo skomplikowany jest to tytuł? Jak wyglądają głównie odbiorcy waszym zdaniem, do kogo ta gra jest kierowana? Czy to raczej dla dzieciaków, czy raczej dla bardziej doświadczonych graczy?
Myślę, że nie mówimy tu o dzieciach. Jest to zdecydowanie gra dużo bardziej zaawansowana. Ludzie, którzy lubią strategię, na pewno im się to spodoba. Przynajmniej ja w to głęboko wierzę i chciałbym, żeby tak to wyglądało. Jest to gra ciemna, mroczna, często depresyjna. Nasi załoganci mogą chorować na różne choroby psychiczne, mogą ich spotykać bardzo ciężkie etycznie i moralnie trudne wybory.
Czy już jest przewidziana data premiery, chociaż potencjalnie? Nie pytam o szczegóły.
Nie wiem, na ile mogę to powiedzieć, ale
No planujecie się na przyszły rok, za 2 lata?
gra jest już raczej przy wykończeniu. Mam nadzieję, że uda nam się dostarczyć ją w najbliższych miesiącach.
Przy wykończeniu.
O pająka. W jaki sposób powiększania go, ulepszania, czy w ogóle na to w żaden sposób nie wpływamy?
Jasne. Generalnie pająk sam na sobie posiada w środku drukarkę 3D. Ta drukarka 3D robi budynki. Teoretycznie możemy to też nagrać. Akurat jest okno dialogowe, ale każdy ten taki trójkącik, który znajduje się na jego jakby skrzydełkach, to jest miejsce na budynek. Generalnie ludzie znajdują się tu gdzieś tam w środku. Mamy różne generatory, fabryki, jakieś tam kompleksy, w których trzymamy swoje crew. Jest także platforma na rakietę, która jest finalnym celem gry, żeby się stamtąd po prostu wydostać.
Małe pytanko, jeżeli możemy, nie?
Jasne.
Jaka jest szansa, że zdejmiesz hełm?
Żadna.
Tak okaże obyczaj, nie?
Tak każe obyczaj.
Dzięki wielkie.